Sponsorem zanęt i przynęt wykorzystanych w filmie jest firma Match Pro oraz sklep wędkarski Kaper. Tak, dzisiaj kolejne nęcenie. Jak widzicie, jest już godzina 23. Dzisiaj mamy poniedziałek. Środa następne nęcenie od czwartku 7. Majówka. No ale już tu jeżdża futrować od początku marca. Tylko że w mniejszych ilościach futrowałem, bo futrowałem po 5 kg. Dzisiaj zaraz wam pokażę wiaderko. Dzisiaj leci do wody około 18 kg kukurydzy. No i myślę, że na majowa uda się coś złowić. Tak to właśnie wygląda. Ja już wodery obleczone. Tam wchodzę w te trzciny. Te trzcinki tam do wody i widzimy się za chwilkę. Tak, ja już tu jestem na miejscu. Jak widzicie, jedno wiaderko małe już jak wyciepał. Z tego już też ubrał, żeby mi pływało po prostu po wodzie. Tak to tu w nocy wygląda. I zaczynam futrować. Nie wiem, czy to będzie widać, ale obejrzcie sobie, jak jest woda przykalono z tej kukurydzy. Tutaj właśnie takie oko całe, tak jak świecę latarką. Taki 2 metry na 2 futruja. Tutaj troszkę tak jak stoja, widzicie, po kolana we wodzie. W te trzciny, że tutaj wsypał trochę kukurydzy na dno. Niech rybka szuko. Idziemy pomału. Tu jeszcze patyk we wodzie. Muszę go wyciągnąć, dać tu bardziej, bo potem mi tam rybka wlezie i się powiesza. Tamka świeca wam, jak widzicie. Nie wiem, czy to widać tam dalej. To tam właśnie stanowisko.
Siemanko wszystkim, mamy środa 1 maja, godzina 19. Prawie się zaczynam rozpakowywać, będę siedział aż do niedzieli, taka zasiadka. Jeździłem futrować, jak widzieliście na początku filmu. Wszystkiego, żeby nie pokazywał, jak że tu jeździł nęcić, bo to by nie miało sensu na filmie, takie fajne dwa urywki. No ale co że chciał powiedzieć, teraz właśnie, że był w wodzie, we woderach z kamerą, spuściłem kamera na dno, żeby sprawdzić, czy ryba żeruje. Z tych 17 kilo, co że tam wciepał kukurydzy, zostało jakieś 7 na oko kilo, taka kupeczka. Wiadomo, coś kaczki tam wyjadły. No ale co że chciał powiedzieć, dzisiaj no dostały kuleczki takie zanętowe, a na kukurydza będę chytał na wos. Zaraz wam też potem pokażę, czym mam zadipowane. Tam jedna mam kukurydza zadipowaną śliwką z firmy Match Pro, drugą mam truskawka. No i co że chciał powiedzieć, do łódki będę dawał pelecik, nic więcej nie dostaną, ponieważ tak jak że godą nie chcę przenęcić łowiska. Dobrze, że z tą kamerą tam teraz wros. No i zaczynam się rozpakowywać i zaczynamy zasiadka. Tak, zestawy, że wywiózł na pierwszą nocka. Tu jeszcze ze mną siedzi Darek z naszego teamu i Mirek. Oczywiście zaraz tam idę do nich. Dzisiaj to tak mu powiem impreza. Co wam mogę więcej powiedzieć? No na pewno się spotkamy rano. Dzisiaj chyba, że jakoś rybka uda się złowić, to coś tam skameruję. No i zaczynamy integralną impreza majówkowo 2019. Tam w siatce, jak widzicie, płotki na żywca. Grillek już się robi. Co się nam tu Ja cię kręcę. Tako wieczerzo będzie dobro.
Tak.
No. Tak, tak właśnie wygląda mój zestaw na amura w toni. Już wam pokazuję. Kula wodno. Jakiś 60 cm przypłynu na fluorokarbonie. I tu mam tak. Koperek, koperek i sałata na wosie. Tak się to prezentuje i zaraz wyłożymy. Może uda się go złowić.
Tak, zestawy całą nocka przeleżały w wodzie. Pora takich pipań było, ale nic konkretnego nie udało się złowić. Teraz żech przewiózł, mamy godzina 8 rano. Jedna wędka żech przewiózł na dwie kukurydze zaś. Tam właśnie pod bojka, co wam ją zaraz pokorza. To żech ją tam ustawił. No a drugą wędka mam ciepnięto w tuni na kula wodno. Na ten zestaw, co żech wam przed chwilą też pokazywał. I spróbujemy złowić coś w tuni, jakiegoś amura, bo ryba chodzi na metrze, półtora. Może i nawet troszkę płyci. Było widać tego jednego amura. Jak się go uda zaraz kamerować, to też wam go oczywiście pokażę. Maja, Maja, a przyjechałaś na rybki?
Tata,
Kaj Maja przyjechała?
Całować mamy, powiedz. Dom czekolada.
A kaj Maja przyjechała?
Przyjechała pytać rybki do dziadka i do taty. Co będziesz łowić?
Ale ja ci coś dōm. I te cićki bydzie se dawać do miski. Darek fajnego szczupaka chycił, wiesz, bo też. Ja bym miała tam ze sklepu wziąć cygarety, a ja
No, mamy ryba, Maja. Zobacz, mamy rybkę. Jaka dużo. Zobacz.
Jupi!
Zobacz, jaka rybka. <laughs> No, a teraz rybka wypuszczymy, wiesz? No. Jako płotka! Zobacz, jaka płotka duża.
Wyście tu potrzebowali prawdziwego wędkarza, a nie.
Rybka, powiedz mamie, coś złowiła. A obróć się tam mamie pokaż. Zobacz, jaka rybka duża.
I jaka płoteczka śliczna.
Zrobi halu, halu.
I następna rybka zaraz Maja złapie.
Jest rybka, Maja, zobacz.
Wow! Kolejno!
O, zobacz, jaka rybka.
Brawo! <laughs> Chlupnęła cię!
A co to jest za rybka?
Powiedz płotka.
Powiedz. Prawie płotka, powiedz mama.
Wzdręga.
Zlękłaś się? Zobacz, jaka rybka. Zrobi halu, halu i wypuszczamy ją, no. Halu, buziak.
O fuj, Maja! Ble.
Idzie ryba. Rekordowo ryba, kusiak.
Ojej!
A to za była rybka? Lizu, lizu.
Taka płotka rekordowa.
Brawo!
Tak, mamy godzina 16 po pierwszej nocce. Ciąg dalszy, ani brania nie było jeszcze. Teraz, że prawie był w wodzie tam pod bojką. Zobaczę, czy ryba żeruje. Coś zostało zjedzone od poniedziałku, ta kukurydza, co żech wrzucił. Przypominam, mamy dzisiaj czwartek, praktycznie już na wieczór. Od poniedziałku coś zostało zjedzone. Wczoraj było więcej jeszcze na dnie kukurydzy. Dzisiaj tam już zaził było, ale jeszcze nie będę futrował, nie dostaną więcej kukurydzy. Cały czas no teraz jak wywożę, to dową trochę peletu i to co na hoczyk, ponieważ nie udało się jeszcze rybki złowić, a kukurydza tam leży na dnie, także nie będę przynęcał łowiska. No i co mogę więcej powiedzieć? Zaraz wam pokażę, na jakim likwidem mam zadipowane, bo tu mam pod ręką akurat śliwka z Match Pro. Takim likwidem mam zadipowano kukurydza. Jeszcze mam truskawka, jak ją potem tam znajdę w namiocie, to wam też pokażę. No i czas zrobić coś do jedzenia i czekamy na jakieś branko. Tak, dzisiaj na obiadek fasolka po bretońsku. Tak właśnie mam kukurydza zadipowano lekko takim likwidem śliwka, jak widzicie. Już pomału resztówka. I tak właśnie mam powywożaną kukurydzka. No i jak na razie bez efektu. Czekamy dalej. Może coś się uda złowić do soboty.
Tak, kolejna nocka. Jak na razie bez efektu. Postanowiłem, że zamiast do niedzieli będę siedział jeszcze jutro nocka z piątku na sobota. W sobota rano się będę pakował. No i co mogę więcej powiedzieć? Jutro spróbujemy na żywca. Ciepnąć może jakiegoś szczupaka się dochycić. Bo kaper na razie nie chce współpracować. Siedzimy, ja siedzę, Darek z naszego teamu, tata mój. Tam jeszcze siedzi Maryś i Chimek, ci co ze mną byli właśnie, wujek mój i od niego kolega, co byli ze mną na lodzie łowić, tak jak żeście widzieli te filmy. My mamy 10 wędek i karpia nie udało się złowić żadnemu. No i co mogę powiedzieć, legą, widzimy się rano. Ja się już pomału układa spać, zestawy żech wywiózł, jak się ćmiło. Teraz jaki filmik od pola. No i dobranoc, widzimy się rano.